No, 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 z tej strony Maksiulini, a dziś pierwszy odcinek będzie ze Stumble Guys. I na tym koncie trochę grałem, ale gwarantuję wam, że tylko tutaj grałem i, i nic tu nie odbierałem. No, oprócz paru klejnotów i tam jednego żetonu ze spina. Yy, I na tym koncie będę poza odcinkami tylko grał i na odcinkach zresztą też. I tak, yy, jak to to wiem, że yy, Stumble Guys to podróbka Fall Guys, nawet, nawet chciałbym zagrać w Fall Guys, ale nie wiem jak. Yy, dobra.
Stumble Guys lep...
Da, yy, tu jest ze mną obok Alex, coś tam się odezwał.
nie wiem w sumie, czy lepsze.
Yy, dobra. Yy,
Dzień dobry! Mam y, legendarnego skina.
tak, trochę, trochę nagród mam za granie. Na przykład losowa skórka.
No, odbieraj.
Zwykłe lub lepsze.
Co będzie? Co będzie? Waldo w ogóle?
Czy mam Cristiano Ronaldo? Nie, nie mam.
Co? Ty nie masz Cristiano Ronaldo?
Nie mam nic. Na tym koncie nie mam nic. Na tym koncie nie mam nic.
A, no tak, a na...
Chicken! Wyposażuję.
<laughs> Chickenem, ja kiedyś grałem chickenem.
No, pięćdziesiąt klejnotów.
Ty, ja założę chickena i będziemy obaj chickeny, poczekaj.
Tak, załóż chickena, załóż chickena.
Nie, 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 nie. Chickena, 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 zakładam chickena.
O, żetony odbieramy. I teraz tak, losową skórkę.
On był epicki?
Nie wiem, nie pamiętam. Poczekaj, zaraz zobaczymy.
Rzadki, rzadki, był rzadki. Mam trzy chickeny, wszystkie są rzadkie. Dobra, biorę tego białego, takiego jak ty masz.
O, nietypowy elfik, fajny elfik. Może go kiedyś założę, ale nie teraz.
Elfik, czemu ty go elfem nazwałeś?
A to nie był elfik?
Łucznik, to łucznik! Nie dość, że ma strzały z tyłu te na plecach, to jeszcze...
A, łucznik mówisz?
No, to jeszcze przez...
Tylko tak, nie wiem, czy cię słychać dobrze. Nie wiem, czy cię słychać dobrze.
To, to jeszcze przez czapkę miał taką strzałę przebitą przecież.
Przez czapkę miałem strzałę, no, no.
No dobra.
Polecałbym ci się przysunąć. Dobra, i teraz kolejny spin.
Dobra.
Co będzie, co będzie?
Co będzie? Co będzie?
Tu jest taki z...
Czekaj. No. Co będzie?
szczęśliwy spin, zwykły, tradycyjny, darmowy.
I pięć klejnotów.
Klejnotki.
Dobra.
Spoko. E,
Kurczaka masz wyposażonego?
mam.
Ja też.
Dobra.
Nie, nie poczekaj. Ty na odcinkach pokazujesz, jak tworzysz grupę? Jaki jest kod?
No tak, bo potem ta grupa jest już nieaktualna przecież.
No dobra. W sumie no.
No.
Dobra, grupę. Jaki kod? Dobra, widzę.
Dwa, dwa, sześć, trzy, jeden.
No. sześć, trzy, jeden. sześć, trzy, jeden, tak. Okej. Dołączam. <coughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Eee.
Eee!
Dobra.
Dobra, y, jednego zawodnika mniej tutaj robimy moje drugie konto na telefonie. Dołączamy, zaraz dołączę.
Nie, źle.
Nie no, źle.
Nie umiem odblokowywać twojego telefonu.
Nie umiesz odblokowywać mojego telefonu.
No szybciej, odpalaj. Teraz grupa dwa dwa sześć trzy jeden.
No szybciej odpalam. dwa, dwa, sześć, trzy, jeden.
sześć trzy jeden. Okej. Dołączaj. Będzie o jednego zawodnika mniej, bo będzie jeszcze...
No, o jednego zawodnika mniej.
O, Maksiulini to jest ten.
Zagraj.
Tim, tim, tim. Ale masz fajnego skina na, na twoim pierwszym koncie z telefonu.
Nie wiem czemu tak...
Masz fajnego skina.
A jakiego mam?
Konwoja takiego.
A, no Cowboya, no on jest fajny. E, Spin Go Round.
Spin go round! Lubię to!
Ja jestem Maksiulini, na, będę nagrywał na koncie Maksiulini dwa, jak co?
Max, widzę cię, chickenie. A ja na następną rundę chyba założę mojego legendarnego skina.
Dobrze, ja... Ej, i jak powiększysz, tak?
Bandziukę.
Bo ja powiększyłem teraz tak fajnie ekran sobie. Kurczę. Słabo, słabo. Ja powiększyłem teraz tak fajnie sobie ekran i mam lepszą jakość tego Stumble Guysa grafiki na komputerze. Kurde.
Lecę z jakimś gostkiem, jesteśmy pierwsi. Jestem pierwszy ja, w sumie.
No, trochę słabo mi idzie.
Ten gostek... Dobra.
Już ktoś przeszedł? No w sumie...
Tak, ja, ja, ja i jakiś gostek.
W sumie to jest prosta mapka, ale ja jej nie lubię, bo ja tu ogólnie mam pecha.
Max, szukam cię. Przeszłeś już?
Przeszedłem! Jest! Ostatni chyba, albo przedostatni.
Ostatni, no. Poczekaj.
Szkoda, że tego czegoś do nagrywania nie można przenosić, bo bym sobie...
Czekaj, czekaj, czekaj. Obaj chickeni. Ale czemu nie jesteśmy obok siebie?
Nie wiem właśnie, zazwyczaj w grupach jest się...
Kiedyś zawsze w grupach było się obok siebie w rankingu ogólnym.
No właśnie, kiedyś zawsze w grupach było się obok siebie, a teraz...
Dobra.
A może jakaś jeszcze grupa z nami jest? Chociaż nie wiem, czy to tak się da w ogóle, żeby dwie grupy naraz były. No nie, ja tego nie lubię.
O, <laughs> biedac.
Ja tego nie lubię.
Biedactwo z ciebie, biedactwo.
Ja tego nie lubię.
Ja nie wiem. Na pewno jestem w to lepszy od Maxa.
A znasz tu jakieś triki?
Nie. Wiem, znam. Masz taki przycisk do skakania, co nie? I trzeba go używać.
No. <gasps> Ja.
Widzisz jaki trik? Widzisz? O, już pierwsza osoba odpadła.
Pod C mam emotki.
Widzisz? Dobra, lecę.
Pod jedynką mam uśmieszek, dobra.
Jest!
Jest! Uśmiechnąłem się i przeszłem. Widzicie, jakie magia uśmiechu.
Ty!
Magia uśmiechu.
Trzeba zawsze klikać uśmieszek i się przejdzie. Dzięki za taktykę, Max.
Magia, magia uśmiechu.
Dzięki za taktykę.
Magia uśmiechu, posłuchajcie.
Dwóch chickenów będzie używać uśmieszki.
Magia uśmiechu.
Dobra. Podbasz!
Bodbasz. Dla mnie nawet spoko, dla mnie nawet spoko.
Nie lubię tego. Nie, nie lubię tego. Max, patrz. Zobacz jaki trik.
Do hydrantu.
Wskakujesz na szarą biedronkę i wtedy masz double jumpa takiego większego, wiesz. Yy, fa fajniej skaczesz. Mhm. Tak, ponoć jest taki mit, ale on nie działa.
Serio?
A! Y!
Dobra, po tej stronie.
Ponoć da się w ogóle wskoczyć na, na samą górę hydranta.
A!
O nie, nie, nie. Dobra, ja się na razie będę tu kręcić przy hydrancie.
Prawie.
Nie będę próbować wskakiwać.
Nie, nie, nie! Dobra. No, stoimy po prostu.
Ja. Oj, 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 oj.
Biedroneczka, biedroneczka, pynga, pynga.
To tu się kręcę przy hydrancie.
Biedroneczka. Bam, babi, bam, bim.
Przy hydrancie najlepiej, dopóki nie zacznie lecieć. O kurde.
Żyjesz?
O kurde, nie, nie żyję. A, a, a.
Spektajtuj.
Żyję, żyję, żyję. Jak? Widzieliście to, Maxi, widzowie?
Chyba miałem kiedyś taką.
Ale nie taką. Wiesz, ile razy ja double jumpa użyłem, żeby się dostać z powrotem i, i tak odpaść?
Taką. Ja też odpadłem. Ja też odpadłem.
Ale wiesz, ile razy ja to użyłem? Będziesz musiał zobaczyć do, na odcinku. Dobra, Los Memery. O, Los Memery przegrał.
Hmm.
No, prze-, pewnie wszystko prze-, przegramy jak zwykle.
Co? Los przegrał, mówiłeś.
Co? Ty, on wygrał!
Chyba w tym, prawie w tym samym momencie spadli, tylko tamten spadł do tego, do tego sosu serowego pierwszy.
Dobrze.
Czekaj.
Mm.
Jest ponowne dołączenie, ale poczekaj, bo ja chcę zmienić skina. Ja chcę zmienić skina.
Czemu?
Bo chcę mojego legendarnego. Użyj. Mm, grupa trzy zero jeden dziewięć siedem. trzy zero jeden dziewięć siedem.
No, ty masz fajnego, legendarnego skina.
No.
A ja mam na telefonie fajnego, epickiego skina mam.
Normalnie legendarny jest. No.
Którego ty, o którym ty marzysz.
No, bardzo marzę.
V? V. V mogę sobie kursor chować. I mogę tak jeździć.
A to dlaczego?
Mogę tym jeździć. Jak mam pod V, mogę sobie kursor chować i wtedy jak ruszam myszką, to... O, mogę sobie kursor chować pod V. Fajnie.
To dlaczego?
Chociaż jak gram, to i tak się chowa. Jak jest rundka.
Dobra, lecimy. Widzisz, jestem na samym przodzie i mam e legendarnego, znaczy się skina.
No, Alex tam ma tą fajną pandę z kapturkiem.
Z czapeczką, nie z kapturkiem, ale kapturek ma w sumie styl.
Z czapeczką. O, widzicie? Alex tu leci na przedzie.
Na przedzie, jak to brzmi. No po kaszepści gadasz.
Nie, to, to nie jest kaszepści, gościu.
Kaszepści gadamy. To jaki? Chiński.
Takie słowo jest w polskim, tylko chyba go źle użyłem, wiesz? Jakby ci to powiedzieć.
Dobra, jestem pierwszy. Lecim to. Pierwszy!
Od boku, patrzcie to! Drugi od boku! Normalnie. Od boku same prosy.
Uj! Zdzisław, lecisz!
Od boku same prosy przechodzą.
Dobra, Zdzisław, uda ci się. Nie, Zdzisław.
Stumble Guye, Stumble Guye, Stumble Guye. O nie.
Zdzisław, lecisz. Zdzi patrz.
Stumble Guye.
Zdzisław, uda ci się, jeszcze zdążysz.
Ja mam nadzieję...
Max, Zdzisław, uda ci się, jeszcze zdążysz. U uda ci się, zdążysz jeszcze, zdążysz.
On nie zdąży. A bardziej ja nie zdążę.
Wiem. No to jest twoje drugie konto.
Ej, ten Stumble Guy, ten Stumble Guy przejdzie. Ty, przeszedł.
Ty patrz, lecimy.
Ten, któremu kibicowałem.
Bum.
Fajnie.
O nie, spadłem.
A ja tam najdalej jestem. Ja tam da- najdalej jestem. No na drugim koncie to było oczywiste, że odpadnę, bo ja tam nie gram w ogóle.
Ty, nie no. Eee, znowu jak zwykle. Czemu ja mam ciągle błędy jakieś walone? A pierdzielę są.
Eee, a, no wy, wywaliło cię fajnie. Znaczy nie fajnie. Gdybyś to nie był ty, to bym powiedział, że fajnie, no bo jednego zawodnika mniej, ale...
Dobra, patrzę, jak ci, ci się udaje. Jak ty machasz nogami.
Alex mnie spektatuje w tym, w prawdziwym życiu.
Czemu ty tego tak używasz? Już byś był dawno dalej.
No wiem, ale wiesz, ja po prostu yy, nie umiem grać w Stumble Guys, nie?
To jest finał? Nie, półfinał.
Półfinał, bo jakby był finał, to to bym zwariował po prostu.
No ja też nie cierpię tej mapki na finał.
No na finał ona jest najgorsza, jaka może być.
Ty! Ja patrz, ja na twoim telefonie, patrz, będę spektatował gostka, który jest najbliżej mety i powiem ci, którą stroną.
Okej, okej, ty!
Tylko muszę znaleźć takiego kogoś w ogóle.
Dobra, szybko, bo ja już jestem. Bo pójdę środkiem. Alex, którą?
Chyba nikt nie jest przed tobą.
Dobra.
Nie wiem.
Lecę? Dobra, ja już wiem. Tam ktoś wleciał idealnie w metę.
Ale uda ci się, jesteś trzeci.
Dobra, przechodzisz. Tutaj spektatujemy kogoś. Mam nadzieję, że przejdzie.
Ja na twoim telefonie będę...
Jego nick wygląda, jakby był botem, ale możliwe, że nie jest.
Nie jest chyba botem, bo widzisz, że używa double jumpa.
No bo robi double jumpy. Ale wygląda to, jakby był botem, bo nie tylko Stumble Guye to boty. Zazwyczaj to tylko Stumble Guye, ale, ale czasami się trafiają inne.
Leć gościu na y, lewo, na lewo, na lewo, Zbyszek.
On nie jest botem, on nie jest, on nie jest botem.
Na lewo, za nim, na lewo! No co robisz? Ile jest na ile? sześć na osiem, to zdąży jeszcze.
Powinien zdążyć jeszcze.
No nie zdąży, widzisz?
Nie zdąży, bo to bot, zoba bot. Chyba dali botom double jumpa, to był bot.
No bo...
No, ruszał się jak bot. I leciał jeszcze w drugą stronę najpierw.
No.
O, tu Zdzisłaszewski Maksiulini?
<laughs> Zdzisłaszewski. Czemu Zdzisłaszewski?
Nie wiem.
Dobra.
Nie no, Lost Temple, ja to nie dość, że tego nienawidzę, to jeszcze na ostatnią pamiętam, którędy mam iść.
Pamiętaj, czy... Pamiętaj, którędy masz iść. Pamiętaj, którędy. Tylko tam się nie używa double jumpa, żeby tamtędy iść, pamiętaj. Tu oczywiście się używa, ale... Nie idź, nie idź!
Kurde.
Powiedziałem ci coś! Brawo, idziesz. I tu się nie używa double jumpa, pamiętaj.
Okej.
Bravissimo. Ja pamiętam jak... No, tędy też można iść, ale ja ogólnie idę tam jeszcze dalej. Tym skrótem. Jeśli w ogóle nim chodzę. Brawo! Bravissimo!
Okay. No nie no, ja już tego nie przejdę.
Brawo! Bravissimo!
Jakim ja jestem prosem, zobaczcie widzowie, jak Maksiulini to ładnie przechodzi.
Brawo! Bravissimo! Ty, wyobraź sobie, że serio przychodzisz to jako pierwszy. <laughs> To było takie. Co jest? Double jumpem! Pięknie! Bez używania double jumpa. Double jumpem! O.
Ach, odpadasz.
Koniec. Koniec!
Fajnie.
<laughs> Koniec!
Fajnie.
Jetio!
Yeti jakiś wygrał. Fajny, fajny Yeti.
Jetlag. Jetlag. Jed Jetio. Dobra.
Odbieramy nagrodę. dwa zero zero jeden siedem.
dwa, zero, zero, jeden, siedem. Zaczynaj!
Dobra, jeszcze jedną rundkę zdążymy.
Pum, pum, pam, pum, pum, pam, pam. Dobra, ja chwytam ten moje urządy, urządzonek. Chwytam mój. Dobra, let's see.
O, powoli dobiera to boty. Fajnie.
Mam nadzieję, że będzie block dash na samym końcu na finał. I że ja dojdę na ten finał.
Ja mam nadzieję, że nie będzie Block Dash, bo Block Dash dla mnie najgorszy. Nie, czemu tak ludzie, znaczy... No, Block Dash wygląda na fajny, ale dla mnie nie jest fajny. Ja totalnie nie umiem Block Dasha.
Dla mnie jest fajny. Ja lubię block dasha.
Ja wolę Bot Bash już.
Siema Max. A ja blok. Lecym!
Ja umiem tak to przeskakiwać te mniejsze. Ej, normalnie pierwsi lecimy. Kurde. No właśnie jest taki minus w przeskakiwaniu tych, tych.
No dobra, jestem na miejscu.
Przechodzisz od boku jeszcze. O, siebie spektatuję. Dajesz, jeszcze wygrasz. Dobra, marne szanse. Stumbleguły jakiś. O, ale go fartownie wywaliło. Ale i tak nie wygra. Ojeju, jak jeszcze spadł.
Lecisz, Zdzisław, Zdzisław, uda się. Zdzisław, no lecisz! Uda ci się.
Ale chyba ulepszyli trochę te boty.
Zdziś, Zdzisiek, nie uda ci się jednak, bo jesteś botem. Nie, Zdzisiek, jednak ci się uda.
Ale jak tu zacina, jeju.
Zdzisiek, teraz tam. Pięknie, Zdzisiek. Zdzisiek jest botem, ale umie grać. Wiem, że on nie, nie nazywa się Zdzisiek, ale ja tak mówię, spokojnie.
Którego ja spektatowałem? Tego czy tego? Obu chyba. Nie, dobra, spektatuję tego doktorka, bo jest fajny.
Bo ja takiego skina mam. Ale słaby jest ten skin. Idź, Zdzisław! Idź! Chciałem powiedzieć, uda ci się jeszcze przed uderzeniem, no ale jednak, jednak nie.
Udało mu się.
Nie, uderzyło go.
Znaczy, uderzyło go, ale udało mu się ogólnie tamto, tamto przejść coś. Chociaż mu się...
No wiem, ale mi chodziło, że przed uderzeniem.
Nie uda mu się już ogólnie przejść, ale...
Biegniesz! Zdzisiek! A, Zdzisiek, dobra, fajnie! Brawo, Zdzisiek, przeszłeś to.
Dobra.
Ty, Zdzisiek przeszedł.
Następny chyba nagram taki poradnik w Minecrafcie.
Zdzisiek, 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 przeszedł, Zdzisiek, przeszedł, Zdzisiek, przeszedł.
Zdzisiek.
Zbyszek! O, tak!
No nie no, serio?
To jest co?
Aleks, musiałeś?
Półfinał? Nie, finał. Czy półfinał? Półfinał.
Nie wiem.
Półfinał, półfinał.
Półfinał, półfinał. Nie no, no to nawet, nawet okej, lepiej niż na finał.
Oj! A, jak dobrze. Jak pięknie popsułem klocki. I teraz double... Oj, ale i tak popsułem kilka klocków. Chodź szybciej, Max, bo zaraz...
Ojeju. Ojeju.
O! Tutaj klockami. Klockami.
O nie, serio? Nie.
Dobra, mi dobrze poszło.
Nie. Co?
Jest! Przeszłem!
Ale jak nas zbagowało wszystkich, widziałeś to?
Przeszłem. Przeszłem. Nie, ale ja przeszłem. A ty przeszłeś? Nie, biedactwo. Tylko czwórka została na przegraną.
No bo widziałeś, jak nas wszystkich zbagowało, ja bym tam wskoczył pierwszy.
Spektatuj mnie, spektatuj mnie.
Posłuchaj, pierwszy raz bym zrobił takiego mega trika.
Nie, nie no.
Pierwszy raz bym zrobił takiego mega trika, ale nas tak zbagowało, że nie zrobiłem normalnie.
Wiem, o jakiego ci chodzi.
No takiego, że tak przeskakujesz, nie?
No wiem, wiem.
Spadasz i tak wskakujesz już i jesteś.
Że i tak spadasz, no ale się dostajesz. O to ci chodziło, czy że nie spadasz?
Nie, że, y, że właśnie jesteś, spycha cię to, jesteś już y, prawie do próżni spadasz, ale tak wskakujesz y, nad tym.
A myślałem, że ci chodzi o trika, że...
No i mi się wydaje, żebym to zrobił, ale nas tak zbugowało dziwnie.
Mi... Ja myślałem, że ci chodzi o takiego trika, że spadasz. Koronkę mam.
Alex, Alex! Alex wygrał pozytywnym zakończeniem.
Nie pytajcie o T D D D. Widzowie, nie pytajcie o T D D D.
Nie pytajcie o T D D D.
Plus jedna koronka. Unc, unc.
Nie pytajcie, czemu Alex ma T D D D. Dobra, idealnie nam popsuło. Zobacz, grupę nam popsuło idealnie. Kiedy już nadszedł czas na koniec, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku.
Pokaż chociaż swojego skina na koniec. E, reklama. Oczywiście, jak zwykle w Stumble... O!
Zadowolo...
Odbierz tę nagrodę, odbierz tę nagrodę.
O! Dobra, jednak jeszcze nagroda.
Ja jeszcze nie mam nagrody, ale odbierz se.
No bo ja mam mniejszego Stumble Passa, to mi...
No wiem, bo ja już daleko jestem. Wiesz, że ja już mam te, że pod rząd się dostaje, a ty masz jeszcze, wiesz, że jest odstęp przerwy.
A, jakaś zwykła Stumble Jill baba.
Patrz. <laughs> Stumble Chill, baba.
Spoko.
Patrz, ty masz tak... A ty słyszałeś?
E, dobra, ciekawe kiedy ty to zrobiłeś, że się popsuł ten mikrofon.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Ciekawe kiedy ty to zrobiłeś, że się popsuł.
A ty słyszałeś to wszystko, co tam się działo w Stumble Guys?
Dobra, sprawdzimy najwyżej, dogr-, dogram część głosu. E, ale w sensie, że co słyszałem?
E, ten, to co się działo w słuchawkach w Stumble Guys, to wszystko, muzyczkę.
W sumie to ta, więc raczej nie powinno być, bo potrąciłeś kabel jak coś i się rozłączyły słuchawki, ale kiedyś miałem tak, że się odłączyło, że nie działał mikrofon, ale dźwięk był w słuchawkach. Więc możliwe, możliwe jest, że też tak było.
Teraz też tak było?
Dobra, ja się z wami żegnam. Jak coś, to potem dogram trochę głosu w to miejsce, gdzie brakuje i pa.